Cześć, witajcie, witam Was serdecznie w tym świąteczno-noworocznym czasie. Jest już po świętach, ale jeszcze przed Nowym Rokiem. Mam nadzieję, że uda mi się ten film dodać przed Nowym Rokiem, także przychodzę również do Was z życzeniami noworocznymi. Życzę Wam spełnienia najskrytszych marzeń i aby ten 2023 był lepszy dla Was niż 2022. Tak powinno być, każdy kolejny coraz lepszy. Ja dziś do Was przychodzę z kalendarzem adwentowym. Tak, co prawda już jest po adwencie, jest już po świętach, ale ja nie mogłam sobie odmówić przyjemności unboxingu tego kalendarza, który przyniósł mi święty Mikołaj. Także co z tego, że po adwencie? Rozpakowywanie pudełek jest to jedna z najprzyjemniejszych rzeczy, także przechodzimy już do sedna. Jeśli chodzi o ten kalendarz, jedyna różnica w porównaniu z innymi kalendarzami z mojego kanału, no nie będę Wam nic mówiła na temat jego ceny, bo ceny nie znam, to trzeba Mikołaja zapytać, a nie będę również podliczała wartości, no jest mi to do niczego niepotrzebne, będę po prostu go otwierać i razem z Wami zaglądać do środka. Jestem bardzo podekscytowana, cieszę się niezmiernie, bo nie wiem, co jest w środku. Tutaj z tyłu coś jest napisane, tak pół odrobineczkę zerknęłam, ale starałam się nie patrzeć, także przechodzimy do rozpakowywania. Ok, i pierwsza rzecz, z której jestem już bardzo zadowolona. W środku znajdują się dwa pudełka, jedno takie większe, jedno mniejsze. No zobaczcie, jakie cudo. To mi się po prostu przyda na przechowywanie jakichś zapasów kosmetycznych czy czegokolwiek innego. No super piękne pudełeczka, design fantastyczny. Zajrzyjmy do środka. I pierwsze pudełko, otworzę najpierw to mniejsze. Nie wiem, one są tutaj pewnie jakoś ponumerowane. Ok. I mniejsze ma numerki od 1 do 16. Ale ekstra to wygląda. Zobaczcie, tu jest taka gwiazda betlejemska, że tak powiem. Super, no po prostu ktoś się tutaj nieźle napracował. Przemyślane, fajne, podoba mi się. Od razu co powiem, przełączajcie na 1,25 lub 1,5 prędkość. Ja postaram się, żeby ten film nie trwał zbyt długo. No czego się spodziewam w tym kalendarzu? Oczywiście kosmetyków Dove. No to zaglądamy. Jedyneczka. Nie wiem, czy to się nie rozpadnie. Mam nadzieję, że nie. I to jest szampon Dove. 2.
To jest chyba headband. Tak. Makijażowo-kosmetyczny do rutyny pielęgnacyjnej, do makijażu. Super fajnie. 3. I w trójce mamy odżywkę do kompletu. Super fajne pojemności, 50 ml. W trasę, podróż, do samolotu, wszędzie. I teraz 4. Czy ta gwiazda się rozpadnie? Coś tu się już rozpada. Zobaczymy, co jest w czwórce. A w czwórce mamy mydło. Pięknie pachnące. Beauty Cream Bar with Shea Butter i Warm Vanilla. Bardzo ładne. Piąteczka. A w piąteczce obcinasz do paznokci. Bardzo użytkowy przedmiot, którego się nie spodziewałam w kalendarzu. Ok, 6. I w szóstce jest shower gel. Następny 55 ml, super pojemność na podróż. Siódemka. Gwiazda pomału się rozpada. O, ja w ogóle się nie spodziewałam takich rzeczy w tym kalendarzu. Żadnych headbandów ani obcinaczy do paznokci. A tu mamy pędzelek i to tu jest taka końcóweczka na jasnym do brwi. W sumie ta też jest do brwi, bo to jest taki cienki, skośny pędzelek. Nie wiem, czy dobrze widać. Fajnie. 8. No nie, no tego to po prostu... Ale jaki super kabel. Nie no, po prostu jestem zszokowana, że Dove wsadził coś takiego do kalendarza. To znaczy bardzo użytkowe i bardzo mnie cieszy. To jest kabel USB z jednej strony, połączony z trzema innymi. Na specem nie jestem, także Wam nie powiem, co to są za kable. To jest na 100% iPhone, a to Samsung, w sensie Android, a to nie wiem. No, nie jestem specjalistą, także nie powiem Wam, ale to są trzy rodzaje kabli, tu na pewno powinno być napisane. No ja się tutaj nie będę wypowiadać, ale genialne to jest. Dobra, dziewiątka. Dziewiątka to mydło. Kolejne mydło, tym razem Classic Beauty Cream Bar. Klasyczne mydło. Dziesiątka.
A w dziesiątce lusterko, ale jakie ładne! Ale jakie ładne. Bambusowe tutaj z tyłu, drewniane. No super. Tak pokazać, żeby nie pokazać, ale no. Kolejna rzecz, której się tutaj nie spodziewałam w tym kalendarzu. 11. No nie spodziewałam się mydeł, szamponów, dezodorantów. Właśnie, tu macie dezodorantów. W 11 mamy Dove Original kulka. A nie spodziewałam się takich rzeczy jak kabel, lusterko, headband, obcinasz do paznokci czy pędzelek. 12. <clears throat> Lecimy szybciutko. I tu kolejne mydło, tym razem różowe. Czy to w ogóle widać? O, różowe. Czy mamy już trzecie mydło? 13. A tu opaska do spania na oczy. Wszystko takie ładne białe w takich kolorach Dove. Fajnie. 14. Nie no, po prostu jestem w szoku. To jest... Co to jest? A, to jest taka szczoteczka do zębów. Do podróży. W podróży można ją zabrać sobie, złożyć. No ale genialne. Nigdy nic takiego nie miałam wcześniej. No patrzcie, po prostu składasz sobie tu. Generalnie myślę, że ten cały kalendarz można wyposażyć w podróż perfekcyjnie, z wszystkimi pojemnościami, w samolot, w podróż, w jakąś mini kosmetyczkę. Mam, jeszcze nie jestem, czy już jestem w połowie, jestem 14, no to trochę dalej za połową. Mam już szampon, mam odżywkę, żel, 3 mydła, szczoteczkę, headband, no po prostu super. 15, tutaj nie wiem, czy to nie widać za bardzo, 15. Może postawię. I 15, gumka do włosów. Kolejna znów biała, bardzo, ale bardzo przyjemna, do kompletu z wszystkimi białymi rzeczami. I 16, największe z tego pudełka. I w 16 jest krem do rąk. Essential Care Hand Cream. Z tych lepszych, że tak powiem. To jest pewnie full size, 75 ml. Fajnie. Krem do rąk zawsze się przyda. Teraz przejdę do drugiej części, to jest to większe pudełko. Jest takie dosyć, jest praktycznie dwa razy tak, jeśli chodzi o wysokość, no ale mamy tutaj od 17 do 24, czyli mam 17. Otwórz.
Już otworzyło mi się i to jest dezodorant. Oryginal, taki mamy mydło oryginalne, dezodorant oryginalny. Cały zestaw, ok. 18, następny numer. I w 18 jest mydelniczka. No przyda się do tych wszystkich mydeł. Bardzo ładna bambusowa, myślę, tak jak lusterko pasująca. 19. I w 19 mamy żel pod prysznic większej pojemności i to jest body wash, granat i hibiskus. Bardzo fajny. 20, 20 większe. W 20 balsam do ciała z wanilią. Ok, 21. Całkiem spory, ale lekkie. I 21 myjka biała, jak wszystko z tego kalendarza. 22. I 22 mamy drugi żel do body wash, żel pod prysznic, czy tam do kąpieli, jaśmin i mleczko kokosowe. Cudowny. 23, moje urodziny, już po urodzinach. Mamy kolejny dezodorant. To jest granat i lemon i cytryna, chyba trawa cytrynowa. Ok, do kompletu i 24, ostatnie. O, tu już trochę ciężej. Zobaczymy, co tutaj jest. O, i tutaj już naprawdę dosyć spora pojemność, bo to jest 450 ml i to jest płyn do kąpieli. Shea Butter with Vanilla. Czyli te tutaj smaki, chciałam powiedzieć. Zapachy się razem ładnie komponują, bo jest płyn do kąpieli z balsamem w tym samym zapachu. Tutaj jest żel pod prysznic z dezodorantem w tym samym zapachu. Są też klasyczne, w klasycznym zapachu Dove. Także ja jestem zadowolona bardzo z tego prezentu i jednocześnie zaskoczona rzeczami takimi jak szczoteczka podróżna, lusterko, mydelniczka, <clears throat> pędzelek, tymi kabelkami, nie wiem, które gdzie one tutaj są, no to po prostu chyba największe zaskoczenie, ale jakżeż użyteczny produkt pośród mydeł znalezionych w tym kalendarzu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tak jak wspomniałam, nie będę podliczać wartości tego kalendarza, bo nie jest mi to do niczego potrzebne.
Podejrzewam, że sporo kalendarzy adwentowych będzie można kupić w dobrych cenach, przecenach, promocjach również właśnie po zakończonym adwencie. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zapraszam do komentarzy i jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. Do zobaczenia, pa!